Cześć, jestem Kasia i po 10 godzinach w końcu dojechaliśmy do pierwszego naszego postoju. Jesteśmy w Austrii, w Tauplitz. Wybraliśmy się właśnie na spacer, pozwiedzać trochę okolice. Mamy niby godzinę spacerkiem do wodospadu. Za mną są piękne góry, na te góry mamy widok z kampera. Pokażemy Wam po drodze jakieś widoki <laughs> i jak dojdziemy do naszego kampera, to pokażemy Wam, co możemy zastać za naszymi drzwiami o wczesnym poranku bądź późnym wieczorze. Zatrzymaliśmy się na parkingu, który znaleźliśmy na Park Fortnite. Pisało, że od godziny 22 do 6 rano możemy się zatrzymać za jedyne 4 euro za noc. Bilet można pobrać w kasie biletowej, w której są sprzedawane bilety na wyciąg. I podeszliśmy pod tą kasę biletową, okazało się, że nie możemy w ogóle zapłacić za ten bilet, więc poszliśmy do restauracji, która była czynna zaraz przy tym wyciągu. Pan nas poinformował, że ten parking, w ogóle wszystkie parkingi w Tauplitz są płatne tylko i wyłącznie w sezonie zimowym, więc sezon letni jest za darmo. Więc zatrzymaliśmy się na numerze 3, właśnie z widokiem na góry i ten widok wygląda tak.
To jest jedna jedyna droga, którą można dojść do wodospadu i jest znak informacyjny, gdzie pisze, że trzeba uważać na to bydło, ponieważ mogą być agresywne. Jest ich na tyle, że poczekamy chwilę i jak się nie rozejdą, to chyba zrezygnujemy z wycieczki nad wodospad i wybierzemy bardziej miejscowe zwiedzanie Tauplitz.
Morgen.
Morgen. Szły panie Niemki miejscowe, więc doszliśmy do wniosku, że korzystając z okazji, że one przegonią z jednej strony to bydło, to my przeszliśmy z drugiej strony i nam się udało iść dalej. Tak to chyba byśmy zrezygnowali z dalszego spacerowania. Czyli wedle tej ściągawki, którą znaleźliśmy, to wychodzi na to, że właśnie ta góra, która nazywa się Grimming, ma ponad 2300 metrów i jest najwyższym szczytem w Tauplitz. My już chwilę idziemy do tego wodospadu. Cały czas idziemy albo polaną, drogą kamienistą, albo idziemy właśnie takim asfaltem między drzewami, między choinkami, raz cieniem, raz słonkiem. Dużo osób jeździ właśnie na rowerach, spacerują z kijkami, więc to jest takie miejsce dobre do rekreacji i aktywności sportowej. Nie mijamy w sumie tutaj dużo ludzi, nie ma też wielkich tłumów, raczej to jest małe miasteczko, jest dość spokojnie. Jak już dojdziemy do celu i zejdziemy już do kampera, wrócimy na parking, to Wam pokażemy mniej więcej, jak to wygląda. Jest dokładnie kilka ulic na krzyż, kilka sklepów. Niedaleko Tauplitz już są większe miasteczka Hallstatt czy Salzburg. Może się tam wybierzemy w późniejszych dniach, ale też Wam polecamy, bo jeśli ktoś lubi, to jest sporo jezior do zobaczenia. Jest też takie miasteczko a la Wenecja na wodzie.
Jednak muszę się wrócić, bo znaleźliśmy znak, który mówi, że na wodospad musimy iść tu jeszcze 30 minut. Więc chyba musimy zejść na dół jakąś leśną, kamienistą drogą. Tak, nawet tam jest znak, który pokazuje, że wodospad jest w dół, także mamy jeszcze 30 minut zejścia w dół i... Także dla sprostowania, jakby ktoś nie wiedział, to to jest właśnie ten słynny wodospad, na który szliśmy godzinę czasu. Powiem wam, że na tym filmiku nie da się pokazać, jak to wygląda dokładnie na dole, ale naprawdę warto tu przyjść i zobaczyć, bo no jest coś niesamowitego. Idziemy jeszcze drugą stroną, bo znaleźliśmy jeszcze jeden znak, który pokazuje właśnie drugi wodospad, to się okaże. Znaleźliśmy też ławkę po drugiej stronie wodospadu. W ogóle myśleliśmy, że dojdziemy do dołu, żeby widzieć ten wodospad od dołu do góry. Ale zobaczymy, czy uda nam się dojść do tego drugiego punktu, bo był widoczny jeszcze drugi, taki mocniejszy wodospad.
Próbujemy przejść, pokażę wam, jak droga wygląda. No, nie wygląda to za ciekawie. Chyba udało się nam dojść od drugiej strony tych wodospadów. Tak, udało się. Tam na początku byliśmy. Jest super ławeczka z tej strony, na której można sobie usiąść i podziwiać widoki. Pokażę wam od tyłu, jak to wygląda, jakbyście siedzieli na tej ławce. No naprawdę coś niesamowitego. Państwo na dole poczekamy, aż przejdą i spróbujemy zejść na dół. Woda jest mega czysta, ale tak lodowata, że tak zimna jest chyba w naszym kamperze. <laughs> Wodospady zaliczone, trasa na dzisiaj zakończona. Wracamy właśnie do kampera trochę inną drogą niż szliśmy. Z naszego parkingu widać wyciąg, krzesełka jeżdżą tam od godziny 13 chyba, bo była godzina przerwy. Także nie jechaliśmy tą kolejką, nie wiemy, co jest na górze. Jak szliśmy na wodospady, to widzieliśmy tylko, że tam na samej górze jest jakaś restauracja, parasole były rozłożone, więc śmiało możecie sami sprawdzić i dać nam znać, co tam można zobaczyć ciekawego.
My jak zjemy, napijemy się kawki, to podejdziemy pod ten wyciąg, pokażemy Wam, jak to wygląda. Pójdziemy do centrum Tauplitz i Wam jeszcze pokażemy co nieco. Ta restauracja, o której Wam mówiłam, tutaj jest biletomat, żeby zapłacić kartą za bilety na wyciąg. Są ulotki, które można sobie wziąć. Tak to wygląda. Jest wejście, jest kasa. Podejdziemy bliżej. Tutaj jest cennik, cała mapa, rozpiska, co, jak, gdzie, ceny. Cennik około 14 euro za osobę, góra bądź dół, 7,50 za dziecko. No i mamy atrakcję. I za zakrętem drogą w dół, drogą asfaltową, tak jak teraz idziemy, mamy już centrum Tauplitz. No i tak wygląda centrum miasteczka. Mamy bank, jakieś lokalne sklepy sportowe. Jest informacja turystyczna tutaj, w tym miejscu. Jest darmowy internet, <laughs> także jakby ktoś potrzebował, to jak najbardziej. Jest bankomat. Także idziemy dalej jeszcze uliczką, zobaczymy niżej. Jak zdążyliście zauważyć, to zwiedzanie miasteczka nie zajęło nam zbyt długo, więc na dzisiaj kończymy. My udajemy się jeszcze na darmowy internet, a w nocy wyjeżdżamy na kolejne zwiedzanie do kolejnego miasta, a gdzie to się okaże w następnym filmiku. Oglądajcie nas i do zobaczenia w następnej podróży. Cześć!